Cała mądrość od Boga pochodzi, przypomina nam autor natchniony na wstępie Księgi Mądrości Syracha, abyśmy nie zapomnieli, że mądrość to nie tylko sprawność intelektu, stopień naukowy, wynik procesu wychowania czy bogactwo zdobytego doświadczenia. Świętując 20. rocznicę istnienia Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej w Jarosławiu, mamy szczególną sposobność, aby odkrywać dar mądrości wylany przez Boga Stwórcę na każdego człowieka. Rozpoczynając dziś uroczyście nowy rok akademicki, chcemy rozwijać ten dar przez formację intelektualną i zawodową. W tym szczególnym czasie obchodów dwudziestolecia Jarosławskiej Uczelni wyrażam naszą szczerą radość i podziękowanie za obecność pośród nas księdza arcybiskupa Adama Szala, który przewodniczy naszej modlitewnej wspólnocie. Witam serdecznie księdza Leszka Przybylskiego ze Zgromadzenia Świętego Michała Archanioła, przyzywamy wstawiennictwa waszego założyciela, błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, patronującego naszej uczelni. Dziękuję za obecność i wspólną modlitwę kapłanom, siostrom i zakonnym. Witam pana Jarosława Gowina, wiceprezesa Rady Ministrów, ministra nauki i szkolnictwa wyższego, a wraz z panem premierem wszystkich przedstawicieli władzy samorządowej z województwa, powiatu i miasta.
Pozdrawiam i witam wszystkich przedstawicieli środowiska naukowego, w sposób szczególny jego magnificencję rektora Jarosławskiej Uczelni, pana profesora nadzwyczajnego, doktora habilitowanego Krzysztofa Rejmana wraz z prorektorami, kanclerzem, panią kwestor i senatem, a także zgromadzonych tutaj profesorów, wykładowców i wszystkich pracowników. Szczególnie dziękuję tym, którzy przybyli do nas z innych uczelni. Słowa powitania kieruję także do przedstawicieli służb mundurowych oraz wszystkich gości, którzy nas zaszczycili swoją obecnością. W wyjątkowy sposób pragnę powitać naszych studentów. To Was chcemy dziś polecać Panu Bogu, modląc się o dary Ducha Świętego, których potrzebujecie, i o dobre przeżycie nowego roku studiów.
Drodzy bracia i siostry, każda msza święta jest świętym zgromadzeniem, które gromadzi ludzi. Dzisiaj gromadzimy się razem ze wspólnotą szkoły Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej imieniem błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza. Gromadzimy się po to, aby popatrzeć na ten ważny odcinek w życiu młodego człowieka, jakim jest zdobywanie wiedzy, jakim jest wychowanie się. Prosimy Pana Boga o to, aby wspierał nas, tak jak wspierał błogosławionego w poszukiwaniu mądrości, żeby wspierał nas na wzór świętego Łukasza, który jest patronem dnia dzisiejszego. Powstańmy.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najmilszy, pospiesz się, by przybyć do mnie szybko. Demas bowiem mnie opuścił, umiłowawszy ten świat, i podążył do Tesaloniki. Krescens do Galacji, Tytus do Dalmacji. Łukasz sam jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź ze sobą, jest mi bowiem przydatny do posługiwania. Tychika zaś posłałem do Efezu. Opończę, którą pozostawiłem w Troadzie u Karpa, przynieś, idąc po drodze, a także księgi, zwłaszcza pergaminy. Aleksander, brązownik, wyrządził mi wiele zła. Odda mu Pan według jego uczynków. I ty się go strzeż, albowiem sprzeciwiał się bardzo naszym słowom.
W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale mnie wszyscy opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, żeby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i żeby wszystkie narody je posłyszały. Oto Słowo Boże.
Królestwo Pana głoszą Jego święci.
Królestwo Pana, głoszą Jego święci.
Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę.
Królestwo Pana, głoszą Jego święci.
Aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie.
Królestwo Pana, głoszą Jego święci.
Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go strzeże.
Królestwo Pana, głoszą Jego święci.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Spośród swoich uczniów wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto ja was posyłam, jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam zamieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie.
Usiądźmy. Spośród swoich uczniów wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Drodzy bracia w powołaniu kapłańskim, z księdzem prałatem archiprezbiterem i księdzem proboszczem parafii pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski na czele, Szanowni zaproszeni goście, panem premierem rządu Rzeczypospolitej na czele, drodzy bracia i siostry, nauczyciele akademiccy, pracownicy Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej w Jarosławiu z magnificencją panem rektorem na czele, drodzy bracia i siostry, drodzy studenci. Zazwyczaj w takiej sytuacji jak dzisiaj myślimy pod względem liturgicznym, jaki formularz mszy świętej wybrać, jakie modlitwy zanosić do Pana Boga w intencji społeczności akademickiej. Owszem, jest specjalny formularz dotyczący początku roku akademickiego, ale pomyślałem sobie, patrząc na kalendarz liturgiczny, że dobrze byłoby popatrzeć na świętego Łukasza, na niezwykłego człowieka, który jest znany jako uczeń i ewangelista. To właśnie dlatego Kościół Święty proponuje jako Ewangelię ten fragment, który został przed chwilą odczytany, ukazujący Pana Jezusa rozsyłającego uczniów. 72 uczniów towarzyszyło Jezusowi w czasie Jego publicznej działalności i postępowali podobnie jak apostołowie. Towarzyszyli Jezusowi, słuchali Jego słów po to, żeby potem to wszystko przedłużać, by to, co słyszeli, opowiadać, by również relacjonować o wydarzeniach, które miały miejsce, gdy obserwowali czyny Chrystusa, czyli cuda. Dzisiaj wspominamy świętego Łukasza, niezwykłego ucznia Chrystusa, również wliczanego, jak głosi tradycja, do grona uczniów Chrystusa. Mówimy o nim, że był niezwykłym człowiekiem, że był wierny swojemu powołaniu. Za to chcemy mu podziękować. Dziękujemy za powołanie, które odczytał w swoim życiu i za którym poszedł. Wiemy dobrze, że jest autorem Ewangelii, czyli spisanych słów i czynów Chrystusa. Jednocześnie jest autorem pierwszego podręcznika do historii Kościoła, jakim są Dzieje Apostolskie. Był wierny natchnieniom Ducha Świętego, kierowany także łaską Bożą. Dobrze wykonał swoją pracę. Jak sam pisze we wstępie do swojej Ewangelii, postanowił zbadać wszystko. Właśnie z tego względu jest dla nas, wszystkich tutaj obecnych, którzy szukamy prawdy w swoim życiu. Czynimy to także w sposób związany z wychowaniem, wykształceniem, ale także z rozwojem nauki różnych szczebli, różnych kierunków. Postanowił zbadać wszystko. To człowiek uporządkowany, który postanowił przedstawić wszystko po kolei, a więc zgodnie z ówczesnymi zasadami spisywania dzieł tego typu ukazujących działalność takiego czy innego nauczyciela.
To on szukał źródeł z pierwszej ręki. Jako ówczesny naukowiec chodził, pytał się, szukał świadków, tych, którzy sami widzieli to, czego on nie widział. Jak głosi piękna tradycja katolicka, bardzo mocno kontaktował się także z Najświętszą Marią Panną. Nawet w związku z tym są piękne opowiadania mówiące o tym, że wsłuchiwał się w relację Matki Najświętszej, Matki Jezusa, opowiadającej o dzieciństwie Chrystusa. To właśnie on, święty Łukasz, jest autorem tej części Ewangelii, którą nazywamy Ewangelią Dzieciństwa. Inna tradycja mówi, że tak bardzo zafascynował się postacią Maryi i Jezusa, że namalował ich wizerunek. Wiele sanktuariów szczyci się i przyznaje się przynajmniej do legendy mówiącej o tym, że właśnie ich wizerunek jest namalowany na blacie stołu, przy którym siedział święty Łukasz. Fakt faktem, że okazał się mistrzem słowa, malarzem słowa, posługującym się słowem i który ukazał niezwykłe rzeczy, których nie znajdziemy w innych Ewangeliach. Możemy powiedzieć, że zawdzięczamy mu relacje nie tylko z dzieciństwa Chrystusa, ale także piękne przypowieści, które tylko On ukazuje, tylko On do nich dotarł, czy On je zapamiętał. Na przykład przepiękną przypowieść o synu marnotrawnym, o dobrym Samarytaninie, o nieuczciwym rządcy, czy ubogim Łazarzu i nielitościwym bogaczu, czy też wspaniałą relację o uczniach idących po zmartwychwstaniu Chrystusa do Emaus, relację ukazującą niejako drogę każdego z nas, także każdego naukowca, każdego studenta. Bo my też często mamy w życiu takie momenty, że jesteśmy jakby rozproszeni, rozgoryczeni, że jesteśmy zawiedzeni, bo nie ziściły się nasze plany i potrzebujemy kogoś, kto obok by nas stanął, kto by nas oświecił, kto by rozpalił nasze serca. Tak jak w przypadku dwóch uczniów idących do Emaus, tradycja wskazuje, że jednym z tych uczniów był właśnie Łukasz, a drugiemu nadaje imię Kleofas. Obaj szli jednym czasem, spotkał ich Chrystus i dokonało się w nich olśnienie. Można je porównać do tego olśnienia, którego doznaje czasami naukowiec, gdy coś sprawdzi, coś niezwykłego, gdy dojdzie do jakiejś prawdy nieznanej czy przez kogoś zakrytej.
Módlmy się za papieża Franciszka, za naszego biskupa Adama oraz za Zgromadzenie Świętego Michała Archanioła, aby ich świadectwo wiary zachęcało wszystkich do wykorzystania wiedzy i ludzkich zdolności dla zbawienia każdego człowieka. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszą ojczyznę, aby ci, którym powierzono w niej władzę, byli prawdziwymi patriotami, strzegli dobra narodowego oraz dbali o solidne wykształcenie i dobre wychowanie kolejnych pokoleń. Ciebie prosimy. Módlmy się za profesorów, wykładowców, pracowników i studentów Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej w Jarosławiu, aby wsparci wstawiennictwem swojego patrona, błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, rozwijali swoje talenty i służyli nimi swoim bliźnim. Ciebie prosimy.
Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość z Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Serce daje swe, Bogu zwiedzaj wierze, Jezu dzieci Twe. Tobie dziś powierzę.
Za Zanim otrzymamy błogosławieństwo końcowe, chcemy jeszcze na koniec wyrazić naszą szczególną wdzięczność księdzu arcybiskupowi za tę wspólną modlitwę, za jego życzliwość, za to, że interesuje się sprawami naszej uczelni. Tę wdzięczność wyrazi pan rektor, przekazując symbolicznie wiązkę kwiatów. Dziękujemy również proboszczowi tej parafii, księdzu Krzysztofowi Szczygielskiemu, za jego gościnność, za otwarte dla nas dzisiaj progi.
Bardzo dziękuję za wspólną modlitwę, za zaproszenie na dzisiejsze nasze spotkanie.
Weź w swą opiekę nasz Kościół święty, Panno Najświętsza, Niepokalana.
Witam. Trzaska zdjęcia, trzaska.